Witam Państwa, teren starej fabryki. Znajdujemy się teraz już przy dość charakterystycznym obiekcie. No i cóż, za dwa tygodnie wielkie wydarzenie, o którym powie nam jego organizator.
Marcin Hawrylak, jestem organizatorem z ramienia Fundacji Aktywne Police, która to pierwszy raz w tym roku spróbowała zorganizować taki bieg, który jest no, biegiem bardzo znanym w Polsce, bo już to będzie trzynasta edycja, Bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Te biegi odbywają się w Polsce już od lat trzynastu. Pierwsze edycje były w Warszawie, następnie to się rozszerzyło o całą Polskę. Także w roku dwa tysiące dwudziestym organizowało te biegi Tropem Wilczym, bo też tak się nazywają, ponad trzysta sześćdziesiąt miast w Polsce, ale nie tylko w Polsce, także w Stanach Zjednoczonych, w Australii, wszędzie tam, gdzie jest Polonia. Organizowali też to żołnierze na swoich misjach w Afganistanie. Także ten bieg ma swoją historię.
Jacek Stasiak, Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Polickiej Skarb.
Co tu się wydarzy już niedługo?
drugiego marca odbędzie się tutaj bieg po terenie fabryki Wilczym Tropem, czyli taki bieg, który ma na celu przyswoić troszeczkę historię żołnierzy wyklętych. I my jako stowarzyszenie, jako muzeum podczepiamy się jak najbardziej pod tą imprezę i pierwszego marca postanowiliśmy zrobić taki, takie spotkanie dla mieszkańców, dla uczestników biegu, w czasie którego przybliżymy historię żołnierzy wyklętych. Będzie wykład o godzinie siedemnastej, który poruszy właśnie tą tematykę. Tak samo w niedzielę drugiego, drugiego marca, w dniu, kiedy będą tutaj te biegi, nasze muzeum będzie otwarte przez cały dzień, będzie można je zwiedzić, będzie ognisko, czyli można sobie też przywieźć jakiś prowiant, kiełbaski, jakieś napoje i bardzo miło spędzić czas na sportowo w takim historycznym tle.
No właśnie, może chwilę się zatrzymajmy przy muzeum też. Od kiedy działacie i co tak naprawdę możemy zobaczyć i kiedy zwiedzać?
Działamy, działamy już dość długo, bo ponad dwadzieścia lat. Przez ten czas zbieramy różnego rodzaju artefakty związane z historią zarówno miasta, jak i tutaj tego terenu, czyli fabryki benzyny syntetycznej. Na dzień, na dzień dzisiejszy mamy dwie wystawy stałe, gdzie możemy zobaczyć część militarną i część obozową. I tak na dobrą sprawę można nas odwiedzać w każdą sobotę o godzinie dziesiątej, gdzie można zwiedzić muzeum i później z przewodnikiem przejść po trasie historyczno-dydaktycznej tutaj po terenie ruin fabryki syntetycznej, gdzie przewodnik opowiada całą historię tego miejsca, jak i przy poszczególnych obiektach, gdzie co się działo, co produkowano, do czego służyły poszczególne obiekty. No i oczywiście o tej ciężkiej pracy niewolniczej, która tutaj też się odbywała na tym terenie.
No właśnie, trzeba się jakoś specjalnie przygotować. Jak widzimy, te, teren, w terenowe przejście może być wymagające.
Znaczy niekoniecznie. Trasy są wykoszone, oczywiście chodzimy po takich ścieżkach leśnych, które są wykoszone. Nie ma tutaj jakichś przeszkód, tak więc każdy w zwykłym obuwiu sportowym jak najbardziej da radę przejść. Nawet jakieś tam maluszki, nawet trzyletnie, pięcioletnie, jak najbardziej podołają tej trasie.
A przejdźmy teraz jeszcze na chwilkę do tego spotkania pierwszego. Coś więcej możemy powiedzieć, co tam będzie?
To będzie wykład jednego z pracowników I P N-u, który przybliży tą historię żołnierzy wyklętych, skąd to się wzięło, na czym to polegało, o co walczyli. No i niestety w wielu przypadkach jak tragicznie kończyli.
Dzięki śliczne, dziękujemy panu i zapraszamy wszystkich. Korzystajcie, kto nie może biegać albo akurat jest bez formy, to zapraszamy do zwiedzenia wystawy i do słuchania bardzo interesującego wykładu.
Dziękujemy. Kto nie może biegać, ten może zwiedzać.
Jest to bieg, bieg, największy bieg w, po-, w Polsce, jeżeli chodzi o bieg pamięci. Tutaj chcemy uhonorować tym biegiem pamięć żołnierzy wyklętych, czyli tych żołnierzy podziemia antykomunistycznego i antyradzieckiego, którzy to żołnierze byli żołnierze Armii Krajowej, a notabene czternastego lutego obchodzimy pierwszy raz Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej, więc ci żołnierze po zakończonej drugiej wojny światowej, czyli od tego czterdziestego czwartego, czterdziestego piątego roku, nie poddali się, nie złożyli broni, tylko zalegli w lasach, w różnych miejscach i tam walczyli dalej o wolną Polskę, która jak wiadomo, no, no niestety wpadła w ręce komunistów i, i no, pod wpływy Związku Radzieckiego. Te walki żołnierzy wyklętych trwały do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Jest to taka znamienna data, ponieważ w tym roku zginął w październiku Józef Franczak, ostatni żołnierz wyklęty. I dlatego też w całej Polsce na cześć jakby tej daty Józefa Franczaka jest organizowany główny, bieg główny na dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry, który my też także organizujemy drugiego marca. Pozostałe biegi, czyli bieg na pięć kilometrów, przełajowy, Nordic Walking, tak, czyli dla kijkarzy, dystans też pięciokilometrowy, także organizujemy. Organizujemy też biegi dla dzieci, ponieważ ważne jest to, aby dzieci od małego chłonęły historię Polski, swojej ojczysty, ojczyzny, żeby po prostu wiedzieć, skąd nasz ród, jakie są nasze korzenie i czego się należy wystrzegać w przyszłości. Dla, dla dzieci pierwszy dystans to jest dla przedszkolaków, jest to dystans sto dziewięćdziesiąt trzy metry, następnie jest następna kategoria wiekowa, starsze dzieci dwieście metrów, czterysta i sześćset. Także tutaj no, planujemy, że wystartuje Dzieci sto, mamy zresztą tyle taki limit, jeżeli chodzi o dzieci. W tej chwili już jest osiemdziesiąt zapisanych, także zostało tylko dwadzieścia wolnych pakietów dla dzieci. Jeżeli chodzi o dorosłych, to mamy dwieście ponad pakietów i, i już tutaj w tej chwili mamy sto pięćdziesiąt zapisanych osób, także jeszcze mamy tych pięćdziesiąt pakietów wolnych. Zachęcamy bardzo do udziału, ponieważ, ponieważ ten bieg jest po pierwsze pierwszy raz w Policach, on jest na zupełnie nowej trasie, której do tej pory nikt jeszcze nie ruszył, jeżeli chodzi o biegi przełajowe, zarówno tutaj właśnie Police Szczecin. Jest, ten bieg odbędzie się na terenie byłej fabryki benzyny syntetycznej w Policach, tutaj, która jest pod opieką, ten teren jest pod opieką Polickiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Skarb. I dzięki właśnie ich uprzejmości, a przede wszystkim wsparciu gminy Police i, i burmistrza Polic Krystiana Kowalewskiego, który, który dał nam patronat nad tym, nad tym przedsięwzięciem, możemy ten, ten, te wydarzenie zorganizować. Teren jest cudowny. Ja tutaj jestem dość często, bo i też tą trasę musiałem z-, ułożyć i trochę ją też miejscami przedrzeć się przez pewne tam elementy naturalne. Więc tutaj za każdym razem odkrywam tą trasę na nowo i znajduję nowe jakieś elementy, nowe ruiny, na których można oko zawiesić. Jest to magiczne miejsce. Dzisiaj akurat mamy śnieg, więc tutaj jest no pięknie, jest naprawdę ten biel podkreśla te różne kontury, cienie i kontrasty, jakie są tutaj wśród tych ruin. Trasa jest bardzo ciekawa, jest to trasa przełajowa i o, co cieka-, co ciekawe, ona jest praktycznie całkowicie płaska. Także tutaj no, są <laughs> minimalne są podbiegi, jeden, dwa podbiegi minimalne. Fakt, że jest to trasa przełajowa i, i stąd też charakter, że są różne, różne są nawierzchnie, ale jest bardzo ciekawa i nawet w trakcie biegu, zależy też oczywiście od tempa, możemy sobie obejrzeć tą trasę z prawej i z lewej i przede wszystkim spojrzeć na te ruiny, na te pozostałości po tej fabryce, bo trzeba wspomnieć, że w tej fabryce no, w niewolniczych warunkach pracowali jeńcy wojenni i więźniowie, przede wszystkim Polacy, ale też z innych nacji. Tutaj byli sprowadzani z obozów koncentracyjnych. Paręnaście tysięcy osób przy tej budowie tej fabrycy, fa-, fabryki zmarło, więc to jest takie też miejsce pamięci. Chcemy przybliżyć te miejsce mieszkańcom Polic i Szczecina i okolic, bo jest tak, mam wrażenie, że troszeczkę mało osób o tym wie, a właśnie przez takie działania jak nasze, ten bieg, Przez te wycieczki, które organizuje Skarb, przez prelekcje, chcemy przybliżyć ten teren, bo on oprócz tego, że ma walory historyczne, ma także walory przyrodnicze, bo tutaj jest teren Natura dwa tysiące, gdzie tutaj są siedliska w ruinach nietoperzy, więc tutaj no jest, można powiedzieć, taki skansen przyrodniczo-historyczny, który warto zobaczyć i warto się z nim zapoznać i chociażby właśnie poprzez taką aktywność ruchową jak bieg i, i Nordic Walking.
Co powoduje, że akurat tą pamięć i te wydarzenia chcieliście też się włączyć w organizację upamiętnienie tu w Policach na terenie niemieckiej fabryki benzyny syntetycznej?
No chyba nasza pasja, nasze poczucie patriotyzmu, to, że mamy pewne jakieś takie umiejętności organizowania przedsięwzięć o charakterze sportowym. No, to nie jest nasza pierwsza impreza. Fundacja Aktywne Police organizuje od lat Policką Piętnastkę, Dzień Niepodle- Bieg Niepodległości, więc no, poza tym jeszcze mamy inne takie działalności związane z naszą pracą zawodową, ponieważ pracujemy, wszyscy ci, co są zaangażowani w Fundacji Aktywne Police, większość, przepraszam, które, które są zaangażowane w pracy wolontariackiej Fundacji Aktywne Police, pracuje w ośrodku dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo i tam też jakby no, prowadzimy takie różne działania sportowe dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo, także też tam zawsze robiliśmy bieg Tropem Wilczym, bieg Niepodległości, no i też robimy tak zwany bieg Korczaka, tak, który, na który też przy okazji zapraszamy.
No to chyba jest wasz największy i najbardziej znany z biegów polickich.
Ale to nie jest Fundacja Aktywnej Police, tylko Ośrodka dla Dzieci Niepełnosprawnych Ruchowo, żeby tutaj zaznaczyć. Fakt, że te osoby, które tutaj przy tym są zaangażowane, także tutaj działają. Ale no, mamy pewne takie doświadczenie i, i widząc, że Stargard, tak, Gryfino, Świnoujście bodajże, no, mają te swoje biegi Tropem Wilczym, a, a tutaj w Szczecinie nie, więc no, my działamy na terenie Polic, więc znamy tutaj doskonale jakby tutaj możliwość, możliwości organizacyjne, dlatego pokusiliśmy się na zorganizowanie to na terenie Polic, tym bardziej, że ten teren fabryki benzyny syntetycznej już pewien czas temu odkryłem, dzięki tutaj tym wycieczkom, które są organizowane i no, aż się prosiło, żeby po prostu wykorzystać ten teren do tego, żeby zrobić tutaj bieg, a ponieważ jest to teren historyczny, a bieg Tropem Wilczym jest naj-, jak najbardziej no, pa-, takim historycznym biegiem, który no, podkreśla tą wa-, wagę żołnierzy wyklętych i, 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 i tą pamięć o nich, no więc to się jakby łączyło ze sobą.
I, i myślę, że to jest dobre pom-, połączenie. Mam nadzieję, że ten bieg nam wyjdzie. Bardzo się no, staramy, żeby tak było. Jeżeli tak będzie, będziemy to kontynuować w następnych latach. Dlatego bardzo chęt-, bardzo zapraszamy wszystkich chętnych do tego, żeby jeszcze się zapisali, jeszcze wzięli w tym biegu udział, ponieważ no, mamy fakt, że limit, ale chce-, chcielibyśmy ten limit zapełnić do końca. Jeszcze jest tydzień czasu, gdzie można się jeszcze zapisać, więc, więc zapisy są na stronie protiming dwadzieścia cztery kropka p l. I chcę tutaj podkreślić, że oprócz właśnie gminy Police, która nas tu wspiera, także są inne podmioty tutaj w Policach, takie jak Miejski Ośrodek Kultury, który nas wsparł, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Policach, Transnet w Policach, Cukiernia Różowa, Zakład Ortopedyczny Ortofach ze Szczecina, który nam, no, bardzo nam jakby nas wspomógł, ponieważ dzięki ich właśnie wsparciu możemy każdemu dorosłemu biegaczowi, kijkarzowi zafundować czapeczki takie okolicznościowe. Także no, szereg takich ma-, instytucji się też włączyło i nam pomaga przy organizacji. No to też muszę podkreślić, że Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Szczecinie także przekazał szereg takich różnych materiałów edukacyjnych, które możemy także dołączyć do nagród, do pakietów dla, dla uczestników. Bez tych wsparcia taka impreza nie mogłaby się odbyć i bardzo z tego miejsca w imieniu Fundacji Aktywne Police dziękuję tym wszystkim patronom i, i tym i podmiotom, które nas wspierają i sponsorom. I mam nadzieję, że to zostanie docenione i że, i że ten bieg przejdzie jakby do kalendarza imprez stałych Polic i, i Szczecina.
Także, szanowni Państwo, wielkie wydarzenie patriotyczne, historyczne, pamięciowe, ale przede wszystkim sportowe, a dla tych, co nie dadzą rady biec, można skorzystać z wykładów i spotkań w Muzeum Skarb. Także, szanowni Państwo, zachęcamy do zapisów. Link do zapisów wyświetla się w trakcie materiału, jak również będzie po-, umieszczony później pod materiałem w komentarzu. Zachęcamy gorąco, nie może Was zabraknąć, my będziemy i to wszystko pokażemy.